Dzień dobry Państwu. Słuchajcie, to moje przeżycie, jak to się mówi, ogólne polskie. W Polsce trochę pracowałem siedemnaście lat, jak to się mówi, w firmie, już nie powiem też o jakiej, tylko że poważna firma była, potem się rozpadła. No fakt, że za tą firmą byłem za granicą, aż w Armenii, do tego, dokładnie w Leninakanie. No, tam przepracowałem dziewięć miesięcy i dwa tygodnie, bo budowa się przeżyłem, jakby to mówiąc, poważne sytuacje. Widziałem przed sobą wielkie kulki, bo w nocy się strzelali, to niebo było białe. Nie, że y, szare czy tamtego, tylko białe niebo było, to ten, to miał być, jak to się mówi, przeciętnie, miał powstać dokładnie szpital, a co do czego, to powstał budynek mieszkalny dla tego, co mieli tego. Każdy był powiązany za ręce, to ten i z góry zepchany. Pierwszy leciał, resztę ciągnął. Ormiańcy, jak to się mówi, tutaj go, jak słyszałem tam u nich, kurwa się jąkam już. Ormiańców zginęło tysiąc dwieście osób. Na dzień dzisiejszy, jak wiem, w Polsce jest parę ładnych tysięcy ludzi, którzy pracują, jak to się mówi, bo wiem, że Niemiec zabijał i wrzucał do rowu. To samo to było i u nich. Bo oni się chowali wszyscy w jeden grób. Nie tam, że było takie rozwiązanie, że